No, zacięcie. Mi się wydaje, że siedzi. O tak wam powiem, zanęta ukończona. Lepkość jest rewelacyjna. Kolorek taki ciemniejszy, bo idziemy do Przemysława. Przemysław się rozstawia, a ja idę pożebrać. <laughs> O, exactly. No i tak, słuchajcie, czwarta edycja zawody 4Q w dniu dzisiejszym organizowane przez koło z Brańska. Jestem, w sumie na wszystkich byłem chyba. Tak, wydaje mi się, że na wszystkich, tak, na wszystkich byłem. Byłem w Dubiczach Cerkiewnych, byłem w Siemiatyczach i teraz jestem drugi raz na Zalewie w Brańsku. Dzisiaj taktyka, że tak to nazwę, chociaż nie lubię tego słowa, sposób jest taki, że bez kombinowania. Wczoraj byliśmy na zawodach karpiowych, wyniki już pewnie znacie, nie ma czym się chwalić. Jeśli chodzi dzisiaj, mam zanętę taką jeszcze z lipca, z zawodów na Siemianówce nocnych, gruntowych. Jest tam jokers, jest sporo robaka i spróbujemy tak po prostu nie kombinować. Dodamy ewentualnie trochę gliny i będziemy tutaj próbować. Nastawiam się, mam, słuchajcie, sektor A, A8, tak w rogu jestem, wam pokażę. Nie jest źle, jest to otworek, tam z tamtej strony zawodnicy już sektor B troszeczkę dalej są, także jest tutaj możliwe, że ta ryba będzie, tak mam nadzieję, spłoszona. Wiatr oczywiście w gębę, niby plus, zobaczymy jak to będzie później koło 14 i im bliżej popołudnia to ten wiatr ma się wzmagać. Na razie biedy nie ma, lekka fala, trzeba będzie wykorzystać. Zawody się rozpoczynają o godzinie 9. Na ten moment mamy 6:44, kupę czasu do rozkładania. Ja się powoli rozkładam, pokażę troszeczkę wam jak tutaj co ja dzisiaj wymyśliłem za sposób łowienia i to wszystko. No. Rozkładam bacika, rozłożę może bolonkę, chociaż nie sądzę, mam jeszcze dwie odległościówki, ale jedną odległościówkę rozłożę, mam taki 16-gramowy zestaw i będziemy próbować daleko rzucać. Wiem, że w tamtym tygodniu brały jazgazie, ale nie blisko z bata, tylko daleko, daleko. Ta ryba stoi tutaj, tak jak mówiłem, ale w toni, troszkę dalej. Nawet ja bym powiedział, te większe ryby stoją w ogóle na środku i spławikowo jest to ciężko do wyrwania ta ryba. Tak jak już mówiłem wcześniej, będę się powtarzał po raz 300, że to jest woda federowa, przynajmniej dla mnie gruntowa, rzucę gdzieś daleko, jak najdalej, pełną moc. Dobra, ja się rozstawię.
A wyglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co? No i miłego oglądania. No mam nadzieję, że będzie co oglądać. No jazgarzy też troszeczkę pokręcę, chociaż był odcinek taki krótki. Tam ze dwa jazgazie, w sumie tych jazgazi było pół kilo, ale nagrałem jak dwa, ale nie zawsze się łowi te wielkie sztuki. No dobra. No i pokażę wam stanowisko. Jeszcze do zanęty nie doszedłem, spakowane wszystko. Stanowisko 8, żeby nie było mowy, że jestem nieprawdomówny. Tu stanowisko, nie ma co zaczynać, słuchajcie, bacik. Bacik i odległościówka. Walnięta dwunastka, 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 spławiczek. Dobra, i tutaj wam powiem, mam dwa wiadra i zobaczymy, co tu jest. Tu są czerwone robaczki, powietrze im puszczę. Tu są czerwone robaczki, tak zwane gnojaczki, na to to jest główna przynęta moja dzisiaj. Ręczniki, wiaderko na wodę, zobaczymy, czy to się w ogóle... <laughs> I tak, co tutaj mam? Tu mam zanętę, taką wam powiem, z zawodów sprzed tygodnia. Ona była mrożona, to jest troszeczkę grochu dorzuciłem. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, no, czy to będziemy w ogóle dawać. Głównym moim celem, słuchajcie, tu mamy glinę, ale głównym moim celem jest ta zanęta. Zobaczcie, to jest zanęta z zawodów, jak już mówiłem, gruntowych, nocnych. Ona była zamrożona trochę czasu. Biega. To nic.
Wiem, że to jest mnóstwo, mnóstwo robaka, o tak powiem. Jest mnóstwo robaka, ale o, w ten sposób. I tej zanęty jest, zobaczcie, no jest trochę, jest na pewno jeszcze tutaj trochę zimna, przymrożona, trochę jest, na pewno tutaj jest, słuchajcie, Jokers. Tylko teraz to wam nie powiem. Jokers zamrożony był. Pachnie zanętą. Trochę pieczywka jakiegoś fluo widzę. To jest jakiś zanęty. Taka frakcja jest, wam powiem, taka troszeczkę, nie jest taka zmielona, jest troszeczkę większa. Jak to klejkowatość? No słabo to, jeśli chodzi o klejenie. Zaraz dorzucimy do tego glinę, żeby to mniej treściwsze było. No i co? I to wszystko. Mam troszeczkę w reklamówce glina. Glina też była zamrożona. Nie mam kleju, ale dorzucimy trochę to sklei i zobaczymy, co to z tego wyniknie. Bez spiny dzisiaj, bez spiny, żadnych nerwów. Po prostu mam na to wszystko wywalone dzisiaj. I tak może to trzeba podchodzić. O tak wam powiem, zanęta ukończona. Lepkość jest rewelacyjna. Kolorek taki ciemniejszy, bo glina ściemniła z tego żółtego. Jest git, lepkość jest idealna. Teraz do tego jeszcze kleić nie będziemy. Kleić będziemy gdzieś z pół godziny przed. Nakleimy trochę, w razie czego tu mam jeszcze jedno zanętę, to czekoladówkę poszła. I to wszystko na razie. O tak. Idziemy do Przemysława. Przemysław się rozstawia, a ja idę pożebrać. <laughs>
A czego?
Białych robaczków pożebrać. No. Nieduży tam, ja myślę, wydaje mi się, że nie będę łowił na białe, że to pójdzie
Masz sobie tu po trochu sobie weź wszystkiego.
O tu...
Ty, masz, ja ci mogę ci pudełko jeszcze dać oddzielnie.
Kurwa, a po co mi?
Zabieraj te dwa. A dla mnie też niepotrzebne, ja wyrzucę, ale sobie
No to wyrzuć, po co? No co to jest w ogóle?
to białe.
Żywe, białe. Kurde, tu masz tego towaru, ja pierdzielę.
Wiesz, no.
O, styka. A gdzie to kupujesz takie gdzieś na necie?
No.
Pineczki trochę wrzucę jeszcze.
Wiesz, i tych rubinowych weź. Tam są w tym trzecim rubinowe.
Kurwa, wiesz co to?
Jaki spławik bierzesz dzisiaj?
Rubinowe. Rubinowe to ja biorę. Wezmę jednak wezmę jedne albo wezmę, wyrzucę po drodze.
Bierz, bierz.
Ja mam, kurde, 12 gram.
Ile?
12.
No to dobry.
Ale ja odległościówkę walę.
A.
Jak najdalej. No ci mówię, no.
Dobra.
Tu wiesz, na bacika mam dwójeczkę.
Półtora.
Na baciku mam dwa. Dwa te, dwa.
Na bociku mam 2 gramy, nie? Ale... O, dziękuję, juju. Kurde. Juju, juju. To te pudełko sobie zostawię, mówię pinkę oddzielnie, ale kurwa. O. Exactly. Nawet nie tak daleko. Rzucać przed, żeby ta ryba przyszła. O. Ciach. Idolo. Ideolo. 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 O. Tak daleko rzucać przed, żeby ta ryba przyszła. Ciach. O, różnie.
No i niedobrze, żeś tu siedzisz.
Czemu?
Nie patrz.
Że ja, tak? Trudno. O kurde. Skucha. Jak się uda, to zobaczymy. No ja bym nie był taki pewny już, że ja odciągnę tutaj rybę. O! Pięknie.
To jest zabawa.
Dokładnie. Ja wam pokażę trochę pogodę. Dzisiaj tak jest ni to słońce, ni to pochmurnie. Słońce jest to jakby ni to świeci, ale jest za chmurami. Jest pochmurnie, wiatr. Wiatr taki bardziej wschodni, kurczę, to niedobrze. Jedyny plus to, że w mordę wieje. Plus po nęceniu jest i zobaczymy. To będziemy rwać zaraz coś z tej wody. <laughs> No, mam nadzieję. Powiem tak, zanęcone, zanęcona, odległościówka zanęcona. Pacik. I co? Czekamy na sygnał. Znak, sygnał 6 minut. I lutujemy, zobaczymy, co to z tego się wyciągnie dzisiaj.
Mam parę okonków, ale dosłownie akwariowe okonki. O, chyba branie mam, wiecie? Akurat. Chyba tak, mam branie. O. I zaraz wam pokażę, jakie to okonki są. Są okonki dosłownie są akwariowe. Jeszcze się przykram trochę. Krótka relacja. No na razie okonki. Na dzisiaj na odległościówkę, słuchajcie. I huhu, nic nie ma. Na bacika, ale dzisiaj na bacika taki ozła. Ale prezentuje się pięknie, zobaczcie. Taki mały pierdółka. No niestety, liczy się. Niestety, niestety. Później to idzie wszystko z powrotem do zbiornika i na razie tyle to. Zobaczymy jeszcze może. Kurczę, zarzucimy może następne branie. Coś zeżreć trzeba. Idzie coś, idzie. Jeszcze poczekamy jeszcze trochę, bo to robaczek, ale idzie. Siedzi chyba już, wiecie. No, zacięcie. Mi się wydaje, że siedzi. Ja, kolejny jazgazik. Nagram wam jazgazika, kupę okonków. Albo i nie, albo nie ma nic. I chyba nie ma nic, no niestety. Coś jakby coś lepszego, nie. Chyba powalczył troszeczkę albo spina. Ale nie, chyba coś siedzi. Jaździor. Ale kurczę, tak przywalczył, myślałem, że coś większego. Jeździonek. Dobra, wypinamy, ale ładny, ładny, oj, ładny, tłusty. Gramaturę będzie robił. Okej. Dobra, wiecie co, dzisiaj taktyka? Tak jak wtedy. Daleko, daleko. Ale czekamy. Tylko było. O, do góry coś wystawiło. Tak, tam coś ewidentnie siedzi. Ale poczekamy, bo czerwony robaczyk jest. O. I chociaż trochę przynużę. Albo całkiem wystawi. Na razie idzie. No, idzie coś. Ale teraz poczekamy trochę dłużej. Cięcie. Pewnie dupa z tyłu. Ech. Ale to jest ewidentnie branie. Nie, no jest. Jaźgor. Ewidencjos. Ale zaczęło coś brać już. Taka posłucha była. Z pół godziny nic nie złowiłem. A tu ładny jazgarz, można powiedzieć, medalowy. Mam branko.
Kameczko, ale to było do góry. Ale ten to jakiś szatan. O, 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 o. Ciągnie. Jak chyba urwany łeb. Tak, tym razem urwany, ale kurczę, tam bierze. Bierze. Tak, słuchajcie, będzie wiało pewnie strasznie. A tak się skiepściła ta pogoda. Przemek się składa, pada, wieje, halny. Tak zasłonię, o tak. Wiecie co, nagram zakończenie w samochodzie, jak będę wracał, bo tutaj naprawdę boję się, że nie będzie nic słychać. Boję się, że nie będzie słychać tego, co mówię. I nagram zakończenie w samochodzie. Poza tym pada, wieje, się pogoda trochę zmieniła, ale tak miało być dzisiaj.